Skarbówka z Gdańska zlikwidowała groźną mafię przestępczą działającą w barze mlecznym Perełka. Raczej mrocznym niż mlecznym, jak się za chwilę przekonamy. Otóż obsługa baru musi oddać skarbówce siedemdziesiąt tysięcy złotych dotacji na dania jarskie. Dzięki dotacjom w barze mlecznym można zjeść bardzo tanio. Właściciel baru brał dotacje i co robił? Aż przez gardło nie chce przejść opis haniebności tego procederu. On dodawał do ruskich skwarki. Gdyby do ruskich dodawał sierp i młot, wszystko byłoby w porządku, ale dodawał skwary. Cieszy, że nasze państwo bezwzględnie zwalcza bandytyzm. Bar Perełka zachwiał posadami państwa. Trzeba walczyć z takimi perełkami, bo dzisiaj dodają skwarków, a jutro usuną nam spod nóg fundamentu ustroju, gdy zaśniemy. Nie można jednak nie zadać pytania, jak to się stało, że mimo licznych kontroli bar, biorąc dotacje, nikczemnie maścił pierogi skwarami przez dwadzieścia lat swojej działalności? O, we włoskiej mafii obowiązuje zmowa milczenia, nazywa się to omerta. W barze Perełka również obowiązywała zmowa milczenia, tak zwana omasta. Omasta pękła dzięki ministrowi finansów panu Rostowskiemu, ojcowi sukcesu gdańskiego, który postanowił zmniejszyć dotacje do barów mlecznych o dwa miliony. I w ten sposób za jednym zamachem, za jednym posunięciem zlikwidował mafię skwarkową w Perełce i zapewnił środki na premię dla urzędników z Ministerstwa Finansów, które rocznie wynoszą właśnie te dwa miliony, tyle ile zabiera barom mlecznym minister. Chwała mu i cześć! Przede wszystkim cześć!